Żyj tak, jakbyś żył po raz drugi. I tak, jakbyś za pierwszym razem postąpił równie niewłaściwie, jak zamierzasz postąpić teraz. Dzisiaj temat nieco bardziej refleksyjny. Jeśli interesuje Cię psychologia i rozwój, to zaobserwuj, bo jesteś we właściwym miejscu. Tak się złożyło, że czas biegnie tylko w jedną stronę i żadnej z chwil nie będzie nam dane powtórzyć. Jednocześnie w niemal każdej z tych chwil podejmujemy nieodwracalne decyzje. Nasze życie porównać można do planszy do gry w szachy. Jesteśmy w stanie podjąć tylko jedną nieodwracalną decyzję naraz, podobnie jak szachista, który jest w stanie wykonać tylko jeden nieodwracalny ruch w swojej turze. Podobnie jak ten szachista stajemy przed wyborem bardzo wielu decyzji, które możemy podjąć. W szachach sytuacja jest bardzo prosta. Istnieje pewien najlepszy ruch w pozycji, najgorszy ruch w pozycji i cała gama ruchów pośrednich. W życiu sytuacja jest podobna, natomiast nie zawsze jesteśmy w stanie obiektywnie ocenić, który z ruchów jest najlepszy. Niemniej jednak warto jest próbować w każdej sytuacji poszukiwać tych najlepszych ruchów w pozycji i starać się możliwie świadomie wystrzegać tych najgorszych ruchów w pozycji. Cytat, który przytoczyłem na początku, jest właśnie o tym, że mamy jedno życie i ograniczoną liczbę dobrych i złych decyzji, jakie możemy podjąć. Po więcej wartościowych myśli zaobserwuj.